Że zacznij to robić, żeby przyszli do ciebie.
Zdjąłem mu błąd. I stunuję. Jest. Erkuję. Jazd.
Penta, penta.
Biorę ci.
Gdzie jest kolejny?
Już.
Ale piąty gdzie jest?
To Nasus uciekł.
Gdzie jesteś, ty psie?
No i widzisz, dobry ten Panteon. Fuj.
Mam go, mam go. Pomocy!
Jest.
Pomóż!
Stunu.
Tak, tak!
O!
Tak, tak, tak. Na montaż zrób to dla mnie, dobra? Na montaż?
Nie.
Robisz dla mnie nagranie na montaż? Proszę. Proszę, daj mi montaż, ok?
A po.
No bo ja chcę montaż. Proszę. Zrobisz to dla mnie.
Chyba się ocipił.
Co?
Chyba się ocipią, mówię.
No proszę, no. Tylko kliknij nagrywanie, wyślij mi materiał i możesz usunąć.
Nie możesz se meczu pobrać?
No ale to tak źle wygląda, potem masz pasek taki tam, brzydkie to jest. Okropieństwo to jest.